Dzień dobry, w sobotę rano, jak widać, przybył do nas golfik naprawiony po zderzeniu z sarną. Tutaj wczoraj w słupek trzasnąłem drewniany. Zobaczcie, jak się poddał ładnie. Znaczy tak przy cofaniu delikatnie. Normalnie i już jest prosto, widzicie? No dobra, trzeba zasuwać na e, ćwiczenia cardio. Muszą być. E, I co? No syn jest dalej, oczywiście kuruje się, bo ma zapalenie oskrzeli, tak to się nazywa. No ale to już dobrze. Wszystko. Więc jeszcze raz powtórzę, te lekarstwa, które tam czasami widzicie mm, i łączycie je ze mną, no to nie, niestety. To nie moje lekarstwa. <clears throat> Ja staram się naprawdę nie używać lekarstw syntetycznych. Sporadycznie mi się to zdarza w roku. Także ja jestem bardzo niedobrym klientem Big Pharmy. <laughs> W zasadzie żadnym prawie. Oby jak najdłużej, oczywiście. Ech, moim lekarstwem jest właśnie to, co teraz. Do lasu marsz, marsz albo bieg. Ech, no i odżywianie oczywiście. Wysypianie się. Dzisiaj się wyspałem od dwudziestej drugiej do siódmej rano z przerwą tam na kaszel syna w nocy, bo troszeczkę się obudził. Ech, także takie bite osiem godzin śpię zazwyczaj. Nie? No i to jest najważniejsze chyba. Odżywianie, sen, stresy mieć gdzieś tam. One są, ale bardzo minimalne. Eee, bo człowiek już ma w głowie wszystko poukładane, więc się nie stresuje byle czego. A grubych stresorów nie ma jakby, więc nie ma co się stresować. Uff. Dobra, to by było tyle e, o medycynie naturalnej. Minęliśmy hydrant, to znaczy, że pętla się zacisnęła. Dobra, flagę trzeba wywiesić. Nie mam uchwytu, nie mogłem znaleźć w Castoramach. Pewnie gdzieś jest. Spróbuję w jakiś sposób ją powiesić dzisiaj. No, przynajmniej po to, żeby nie czcić Dnia Niepodległości, bo nie jesteśmy niepodległym państwem, ale mm, uczcić polskość na tych ziemiach. No i nasze barwy narodowe wywiesić. Ktoś chciał, jaki typ kamery i tak dalej. No to co? No to taka tutaj, zobaczcie. Nie wiem, czy to jest napisane. O, model jest, widzicie?
Jakiś tam pyk, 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 jeden przecinek osiem wata ciągnie. No dobra, dobrze wiedzieć. No to taką z Temu oczywiście, nie? Z Temu to jest jedna. A teraz tą drugą dostałem jakby. To ona sobie taka jest, taki typ, widzicie? Pyk. pięć watów z kolei to ciągnie. No. Widzicie, marka taka, czy to jest istotne, nie wiem. A ta marki nie wiem, czy ma w ogóle po prostu. No takie kamery. Nie? Ostatnio mi przyszły, ostatnio. Flagę trzeba wywiesić, to jest moja flaga z obciętym, widzicie, trzonkiem i tutaj taką, takim filcem. Jak widzicie, tu jest strajk dla przedsiębiorców. W dwudziestym roku w maju, szesnastego maja dwudziestego roku byłem zatrzymany z tą flagą, przewieziony do Otwocka. W Warszawie byłem zatrzymany za protesty pokojowe oczywiście. Pokojowe protesty przeciwko polityce COVID dziewiętnaście. Jak wiemy skądinąd już bardzo niesłusznej i ustawionej. No, także mam na koncie zatrzymanie mnie przez policję, mnie i z córką byłem wtedy, także nas oboje zatrzymano, wywieziono z placu Zamkowego na komendę w Otwocku i przetrzymywano nas nieprawnie. To wszystko jest nieprawne. Można sobie kiedyś będzie odszkodowanie być może za to dostać w wolnej Polsce. Na razie wiemy, jest Polska niewolna, ale jesteśmy tu na tych ziemiach Polakami. Dobra, muszę zawiesić gdzieś. Zrobię uchwyt z rury, wiecie? Rura Fi, ile ona? trzydzieści dwa. Akurat zmierzyłem na trzonek, pasuje. Sobie przykręcę gdzieś tak tymczasowo. Oś ty. I powiesimy flagę, nie? No chodź tu, dobra, to na miejscu może powieszę. Nie za bardzo mam gdzie, ale chyba do tej beleczki przykręcę tu, gdzie lampa. Jak tam, synu? Ubierz kurtkę szybko i ja cię podsadzę, bo tu blisko jest.
Ja cię opka wezmę.
Rękawiczki gdzieś znalazły i czapka się znalazła.
Super. Dawaj, tylko szybka akcja będzie coś. Mam nadzieję, że cię podsadzę tak wysoko. Trzymaj flagę. Dobra, chodź. Odwróć się.
O ja
Czy ja cię sięgnę tu? Coś włożysz tam? W tą rurę.
Nie wiem.
Dasz radę.
Nie mogę.
Jest!
O, super.
O, dobra.
O, to powinno być dalej, nie?
A, no, brawo. No, hurra!
No, brawo, brawo.
Się udało, widzisz i po akcji. Widzisz, flagę powiesiłeś, tata to.
To, to, to on dalej jedzie.
Wsunę troszkę. No. Fajnie, synek, dziękuję. No dobra. Zimno jest dzisiaj, nie wiem ile. Zmierzę. Zmierzymy. O. Już wam pokazuję, ile jest na dworze o godzinie po dziesiątej. trzy, siedem, cztery, dwa. Yy, ale wilgotność jest duża. Dobra. Poliwęglanek jest. Tutaj oczywiście skończę, jak tylko yy, będę miał czas. Idziemy pobiczować się. Dobra. Muszę sobie przygotować stanowisko. Dobra, włączę się, jak pierwsze koty za płoty pójdą. Ale lodówa. Ja pierdzielę. Włosy pomoczę. O kurczę. Widzicie? Normalnie. Uff. Świetnie to wygląda.
Jajecznicę robię na słoninie i na, no i na cebulę. Użyję cebuli. Świetnie. Dobra. Patelnię wyparzę zawsze, bo wiecie, może jakiś tu kot zaglądał i z patelni zlizywał tłuszcz. O. Cyk. Dobra, robimy tak. Mam słoninkę, kupiłem taką słoninkę. Widzicie, po bieganku, po morsowanku. Ubrałem się, przebrałem. Można teraz zjeść jak człowiek. O, słonina prasowana, widzicie? Taka. Wygląda to całkiem dobrze. Cebulka leci. Trochę czosnku. O, jakiś widelec mi się przydał jest. Dobra, najpierw dla syna zrobimy taką jajówkę malutką. Niech sobie zje. No wiadomo, jak to dzieci, to pierwsze co już naleśniki Ewa zrobiła Czesławowi. Posolimy. Tak, troszeczkę tej słoninki, dwa jajeczka. Jak zje, będzie dobrze. Nie? Już tutaj talerzyczek mamy. A gdzie to nasze tutaj? Dobra, a dla, dla mnie i dla Ewy. Ewa troszkę chce. O. Niech się tu ładnie przysmaży. O. Dla syna już gotowa. Dwa, trzy, cztery.
Pięć. Sześć. Siedem. Osiem jajek. Ewa z tego tam troszeczkę weźmie. Także powiem wam, że zużyłem trzydzieści jajek już w ciągu trzech dni. Zostało, zobaczcie tutaj trzydzieści, pamiętacie, sześćdziesiąt kupiłem, nie? Przykryję. sześćdziesiąt przed chwilą kupiłem. No z trzy dni temu max. Dobra. Mamy talerzyki gotowe. Kuchnia letnia zrobiła się kuchnią chłodną, proszę państwa. Dobra, trochę soli. Jak wiecie, więcej przypraw nie używam, nie pamiętam. Za to, że ich nie używam, bardzo mocno żałuję. <laughs> To taka formułka, wiecie skąd, nie? Zobaczcie, jak wbili mi w głowę. Za wszystkie nieużywane przyprawy bardzo mocno żałuję. I takie tam pierdoły Boże. O, nawet widzicie, Boże mówię. No tak, kurde, zaczipowali mój umysł. Ale tylko tak zostałem na tym poziomie, nie? Na szczęście konkretnie nie udało się przejąć im mojego mózgu. A. Dobra. Dalej, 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 bo już jestem głodny. Wczoraj jadłem, nie wiem, raz porządnie, drugi raz mniej porządnie. W ogóle to wiecie, ciągle jest ten walka z otyłością brzuszną. Tak wychodzi ona średnio, ale nie powiększa się, może ciut czasami jest mniej, więc no dobra, no. Wyniki chciałbym mieć lepsze, ale dążę do tego nieustannie, codziennie. Codziennie o tym myślę. <laughs> Bez przesady oczywiście. A no, ale pilnować się z jedzeniem trzeba, nie? Za dużo jabłek jem, zdecydowanie, bo naprawdę zjadam nieraz pięć jabłek dziennie. A to jest, fru- a to jest fruktoza, a fruktozy dużo niedobrze. Na wątrobę, otłuszczenie można mieć wątroby. Ech, jak alkoholik normalnie. Załóżmy, że aktywnie dosyć żyję, więc mi się tam nie, nie otłuszcza ta wątroba za bardzo, ale jednak jest możliwość. Ech.
No, a jajówka będzie zaraz gicio. Dobra, tu wyłączymy. No dobra. Jajóweczka na śniadanko, takie śniadanie obiad bardziej, nie? Ewie odrzucimy, jak kotek napłakał. A skąd to powiedzenie, jak kot napłakał? Bo kot nie płacze chyba, nie? O, osiem jajek. Z tego Ewa półtora, a resztę ja. Miodzio. No, jest sobota po południu, już zmrok zapada. Eee, idę do sklepu jeszcze. Syna odwiozłem. A, i jest taka informacja, de, przyszła informacja <laughs> z Niemiec, że czapeczki dotarły i że pasują. Zdjęć już nie będę pokazywał, bo Darius wysłał zdjęcia, jak są w czapeczkach naszych, waszych. Także fajnie, miło. Pozdrawiam, Darius. Pozdrawiam wszystkich, z którymi tam stoisz. Nie znam. <laughs> No, hej, trzymajcie się. A widzowie oglądają dalej. Kartusze kupione. Mgły. Zimno, nieprzyjemnie, wilgoć taka w powietrzu. No to chyba by było na tyle dziś w dzisiejszym filmie. <clears throat> Także jak ktoś czapeczki chce, nie tylko w Niemczech, ani w Stanach, a nawet w Stanach, no to co? Po prostu trzeba postawić kawę i wysyłamy taką czapkę. Ewa zresztą pracuje nad innymi jakimiś projektami, więc, więc będzie pewnie filmik na ten temat, co ona tam wytworzy. No i chętni będą mogli sobie kupić już takie gotowe produkty. Zatem pozdrawiam. Zostaw suba, jak się uda. Hej. Uczymy się na drodze polnej, leśnej, jazdy samochodem, tym razem manualem, nie? Zosiu?
Tak.
Czyli ze skrzynią manualną trzeba biegi przełączać, kierunkowskazy włączać i takie tam manewry. No, super, jeszcze zaparkowanko trzeba zrobić. Odpowiednio wcześnie się włącza i teraz musisz uważać na tą choinkę. No i jedziesz pomału. Ej!
To nie.
Musimy wycofać. Czekaj, zmienię bieg. Wjechaliśmy w bramę. Skręcaj. Ładnie. Na podwórku. Jezu, uważaj na słupki. O. I teraz e, bieg luz zrób. Przestaw dźwignię. Tak, do tyłu. No. Pyk. Nie. Jeszcze do przodu teraz troszkę. Dobra, o. I tak na boki ona musi chodzić. Tak luz musi być. O, dobra. I teraz ręczny zaciągnij.
A ty?
Mocno do góry.
Ręczny tak działa. No, to była nasza jazda. Mój ubiór taki, widzicie. Chodzę sobie w gaciach, koszulce. Przecież jest ciepło, nie? Tak jakoś nie... Na, na, wychodzę, jak wychodzę na krótko, to tam się nie ubieram specjalnie. Jak na razie przeziębienie tam chciało mnie brać, ale nie wzięło. A to jest fala tych teraz jakichś grypopodobnych zachorowań. No bo sezon, nie? Póki co tfu, tfu, nic konkretnego mnie jeszcze w tym sezonie jesiennym nie spotkało, ale wszystko przede mną. O, kociamber biega w tą i we w tą. Dobra, idę chwilę do syna. <clears throat> Taki film będzie, wiecie, taki gadany, rwany, nie? No. Ja wiem, że te, ale one się nie zaczepiają, te ptaszki, o to. Nie będzie na co powiesić, już nie będę kombinował. Chyba nie ma to brania jakiegoś. Bardziej tutaj. Chociaż tu podziobane jest. I ziarenka tutaj, widzicie? Spadaj, kocie. No niestety kot to nie ptaszki, ptaszki to nie kot. Ten jest łowny, więc trudno. Niech powalczą o żarcie, nie? Kot, jak i ptaki. Taka na, równowaga w naturze. Jak widzimy, Boczuś już doszedł prawie do siebie. No. Karkóweczka chyba można obrócić. Tak, idealnie. No chodźcie. O, to jest super. Zaraz zmniejszymy gaz. No.